Dzień dobry, dzień dobry, kochane klientki. Dzisiaj trochę nietypowo, ponieważ odpowiadam na pytania, które zadajecie mi na czacie. Jedna z naszych klientek stałych zadała mi pytanie, które pomyślałam, że będzie fajną inspiracją do tego, żeby stworzyć stylizację, a jednocześnie pokazać Wam, jak łatwo można to zrobić. Dostałam wiadomość, w której nasza stała klientka pisze, że mają spotkanie służbowe, jest to zjazd integracyjny. No i kolorem przewodnim jest kolor czerwony, ponieważ jeden z kolorów firmy jest czerwony. I chciałaby bardzo stylizację w kolorze czerwonym, aczkolwiek dobrze się czuje, kiedy na górze ma ciemne kolory, bo się wtedy dobrze czuje. No i nie może mieć spodni zwężanych, ponieważ bardzo puchną jej łydki. Co powinna założyć? No i tutaj mam wymiary. Biodra 138, 140. No i od razu przyszło mi na myśl takie zestawienie, które nada klasy, elegancji, będzie modowe, a jednocześnie osoba, która założy takie zestawienie, będzie się bardzo wygodnie czuła. No i sobie pomyślałam, że fajnie by było założyć na spotkanie, które jest spotkaniem takim integracyjnym, bardziej wieczorowym, na przykład czerwone kuloty. Dlaczego? Bo jak wspomniała tutaj klientka, puchną jej łydki, więc nogi od kolana nogawkę tutaj mają prostą, nie są zwężane, są takie zwiewne. Jednocześnie, jak wiemy, na imprezach integracyjnych zawsze jest bar, zawsze jest DJ, jakieś tańce, więc nawet poruszając się w tych spodniach i nawet kiedy te nogi by spuchły, w tych spodniach nie będzie tego widać, czyli moja klientka będzie się czuła bardzo komfortowo. Jednocześnie spodnie są na gumce z bardzo wysokim stanem, mają gumkę tutaj w pasie, więc nawet jeżeli będzie to integracja połączona z dobrym jedzonkiem czy grillem, nie będzie tutaj tego dyskomfortu, że trzeba rozpinać guzik, bo spodnie cisną. Tutaj będzie to bardzo fajne rozwiązanie, bo gumka, wiadomo, się rozsunie. No i co? Spodnie mają kieszenie, czyli mają taki troszeczkę młodzieżowy charakter, taki styl luźny. Co jest ważne, założyłam do nich tutaj takiego t-shirta czarnego, wiskozowego. Ja założyłam t-shirta, aczkolwiek może to być bluzka wizytowa, może to być bluzka półwizytowa, czyli taka oficjalna i nieoficjalna. Tutaj mamy dużo wariantów. Ja tylko chciałam pokazać, że można to połączyć Na przykład, jeżeli na część oficjalną tego zjazdu założyć żakiet, do czarnej bluzki, do czerwonych kulotów, założyć dzianinowy, wygodny żakiet na tak zwane wejście, będzie oficjalnie, będzie elegancko, tak? Czyli nie będzie jakiegoś takiego sportowego zestawienia. Natomiast jak już wszyscy dorwą się do szaszłyków i grillowanego mięska, no to tutaj można się już rozebrać. I teraz albo zrobić zestawienie typu t-shirt, przy czym wiadomo, w żakiecie wyglądało to bardziej elegancko. Zależy od charakteru imprezy. Ja tutaj jeszcze klientkę dopytam, czy może to być t-shirt, żeby też skonsultowała się może z koleżankami, jak one będą się ubierać. No i druga sprawa, może tutaj być na przykład tunika takiej długości, która przykrywa pachwiny, żeby się klientka dobrze czuła, no bo tutaj ten rozmiar około 140, no to tutaj już zaczyna być brzuszek, zaczynają być biodra widoczne, wszystko zależy, co kto lubi. No ale może też być bluzka luźna, może być bluzka nieco krótsza, z pęknięciem, z guziczkami, rękaw może być krótki, może być 3/4. Po prostu, jeżeli klientka mi tu wspomniała, że dobrze się czuje w ciemnych zestawieniach na górze, gdzie jest połączony na przykład, może to być żakiet, może to być narzuta, gdzie zestawienie tej góry jest ciemniejsze, jest jej wygodniej, no to myślę, że fajnym rozwiązaniem byłoby właśnie założyć na przykład, jeszcze pokażę Wam jedną propozycję, dajcie mi sekundę. Teraz tak zerknęłam i wpadło mi w oko, można założyć równie dobrze na przykład naszą narzutę. Nasza narzuta, o której już wielokrotnie Wam wspominałam, ponieważ narzutę mamy w różnych kolorach, tak naprawdę w kilkunastu kolorach. I teraz, jeżeli ktoś nie chce żakietu, bo źle się czuje w żakiecie, nie lubi żakietów, może sobie założyć narzutę, w zależności od tego, co kto lubi, jaką długość. Może to być narzuta, która będzie zwiewna, czyli będzie to zestawienie tego typu. Może to być rękaw tutaj, tak jak jest tu, podczepiony. Może to być narzuta, która będzie, jeżeli ktoś się komfortowo czuje, delikatnie można ją związać, zrobić ją nieco krótszą, przykrywając pupę, na przykład do połowy pupy robiąc narzutę. Może być też tak, prawda? Może być puszczona luźno, ale jeżeli się lepiej czujesz w narzucie nieco krótszej, ja na przykład się lepiej czuję w krótszej, możesz sobie zrobić taką przewiązaną.
Możesz ją zawiązać po prostu asymetrycznie, tylko tyle, że masz ją na ramionach, przykrywa Ci tutaj te partie brzuszne. Tu Ci nigdzie nie opina, nawet jak siedzisz za stołem, to wszystko tu masz przykryte, wszystko jest takie fruwające, pupa jest przykryta, będziesz się dobrze czuła i w tym momencie możesz zrobić sobie takie zestawienie. Możesz zrobić zestawienie z narzutą oczywiście puszczoną. W zależności od tego, jak się czujesz, w czym się czujesz dobrze. Pamiętajcie, że ubrania są po to w kolekcji szyte, żeby się nimi bawić, więc możecie łączyć sobie narzuty, możecie sobie łączyć dzianinowe żakiety, możecie sobie łączyć swetry, różnego rodzaju wdzianka, tylko musicie to robić po prostu metodą prób i błędów, w czym Wy się będziecie dobrze czuły i co Wam będzie pasowało do sylwetki. Ja Wam powiem, moje kochane, że ja w tych kulotach się czuję wyśmienicie. Osobiście widzieliście mnie pewnie już w moich zielonych, które uwielbiam. Uwielbiam czarne. Teraz właśnie przyszły czerwone i oczywiście też sobie je wezmę, dlatego że po prostu kuloty są tak wygodne i tak przewiewne, że po prostu niezależnie od tego, czy ktoś mówi, że takie szersze spodnie poszerzają, taka jest moda, ale taka też jest wygoda, więc nie sugerujcie się tym, co mówią inni, tylko sugerujcie się tym, w czym Wam jest dobrze, bo można mieć w szafie spodnie wąskie, można mieć szersze. Tak naprawdę fajnie, kiedy się modą bawicie, bo kiedy będziecie się modą bawić, to wtedy to będzie sprawiało Wam ogromną frajdę. Kochane, kuloty są szyte od rozmiaru 50 do 58. Są dostępne na naszej stronie internetowej. Zielone, są w kolorze jeansu, są amarantowe, czarne. Także jeżeli będziecie chciały, napiszcie w komentarzu, żeby Wam podesłać link. Damy Wam bezpośrednio do spodni, nie będziecie musiały szukać. Także jeżeli chodzi o zestawy, możemy Wam robić zestawy. Ja specjalnie dzisiaj zrobiłam taki zestaw najbardziej standardowy, ponieważ w domu przeważnie każdy ma jakąś czarną bluzkę i stwierdziłam, że robiąc zestaw dla mojej klientki, zrobię zestaw, żeby Wam podpowiedzieć, jak tak łączyć, żeby to było łatwe, żeby to było praktyczne, żeby to było wygodne i myślę, że takie zestawienie z pewnością będzie zestawieniem, w którym każda z Was będzie chciała chodzić, bo jest to zestawienie nie dość, że wygodne, nie dość, że modne, to jeszcze jest praktyczne, bo na upały nie jest gorąco, możecie wszędzie w tym siadać. Po prostu jest to takie zestawienie, które z przyjemnością ubierzesz w bardzo gorący dzień. No i jednocześnie też powiedzmy sobie szczerze, wreszcie w dużych rozmiarach można kupić to, co jest w małych, co uważam za ogromny sukces. Kochani, pozdrawiam serdecznie i do następnego.